W dzisiejszym filmie zajmę się doczyszczeniem takim trochę lepszym łazienki moich rodziców.
I told myself that maybe he ain't worth it.
Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i łazienka przed prezentuje się tak. Nie ma tragedii, moja mama rzeczywiście stara się bardzo o nią dbać. Odkąd ma parownicę, to rzeczywiście zauważyłam, że jest to dla niej duże ułatwienie. No ale wiadomo, że od czasu do czasu staram się tutaj przyjść i coś tam troszkę lepiej podoczyszczać. Chociaż tak naprawdę nie było tutaj wielu rzeczy, do których rzeczywiście musiałabym się w cudzysłowie przyczepić. Ale zaczynam od ściągnięcia wszystkiego. Te ręczniki, tutaj jakieś tam takie koszulki to również poszły do prania. Jeśli chodzi o te półki metalowe, to zauważyłam, że moi rodzice bardzo je lubią, bo rzeczywiście są takie dość pakowne, no ale zaczynały troszkę rdzewieć, więc nimi też się zajmę. Jeśli chodzi o tą matę, którą tutaj widzicie, to wcześniej zawsze czyściłam ją ręcznie, czyli pryskałam płynem, szczoteczka, no i wiadomo, że szorowałam. Ale stwierdziłam, że po pierwsze zajmuje to bardzo dużo czasu, więc nie chce mi się i okazało się, że wrzucenie jej do pralki rozwiązało całkowicie <laughs> moje problemy. Oczywiście to nie jest tak, że nastawiam tylko matę, bo no nie wiem, szkoda by mi było włączać pralkę na taką jedną matę. Ale na przykład jak mam jeszcze do tego, nie wiem, tą zasłonkę prysznicową, niektóre te zasłonki są takie jak plastikowe, więc to już w ogóle idealnie się składa, że mogę takie rzeczy wrzucić razem do prania i uwierzcie mi, że wychodzi po praniu naprawdę super czyste. Jeśli chodzi tutaj o czyszczenie, to używałam płynu do kuchni, ale idealnie również sprawdza się właśnie do takich zabrudzeń łazienkowych. Zresztą miałam już końcówkę tego płynu i stwierdziłam, że to jest super <laughs> okazja, żeby go po prostu wykończyć. Zostawiłam go na parę minut, żeby miał czas sobie popracować i biorę czyścik do takich większych zabrudzeń, tylko dlatego, żeby sobie przyspieszyć pracę, a po drugie uwielbiam ten czyścik, więc <laughs> wykorzystuję go tak naprawdę gdzie tylko mogę. Wiem, że tutaj nie zniszczy mi powierzchni, więc również go mam. I niestety, ale po tych kilkunastu minutach troszkę ten płyn mi wyparował, więc żeby lepiej było mi tam czyścić, oczywiście mogłabym, wiecie, moczyć wodą i te sprawy, ale nie chciałam tego robić, bo nie chciałam być cała zmoczona tutaj. Więc wzięłam sobie płyn właśnie do fug i tak jak możecie tutaj zobaczyć, pryskam i czyszczę.
Be around you.
I just wanna be.
Też nie robię tutaj, nie używam tego płynu dlatego, że te fugi są jakieś bardzo brudne, tylko po prostu no, staram się po kolei wykorzystywać płyny, które mam. Nie wiem, czasami jestem w sklepie i widzę jakąś nowość. Na przykład właśnie miałam tak z tym płynem, który teraz tu widzicie. O, pierwszy raz go widziałam w sklepie, no to sobie go wzięłam. Ale tak naprawdę no nie mam gdzie tego teraz wszystkiego używać. <laughs> No i tak to leży. No i jak już mam okazję, no to po prostu wykorzystuję to, co mam i muszę przestać kupować płyny. <laughs>
Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out.
Muszę Wam powiedzieć, że bardzo nie lubiłam tego prysznica. No po prostu ta końcówka, no fajnie może wyglądała, bo to tam kolorowa, te światełka się zmieniały, ale no była tak, no beznadziejna była, bo miałam wrażenie, że jest bardzo słabe ciśnienie przez tą końcówkę, bo jak się założyło inną, to już zupełnie inaczej woda leciała. Jakaś taka ciężka była, taka nieporęczna, więc no nie. Potem zobaczycie, że w ogóle ten kran będzie wymieniony, z czego naprawdę bardzo się cieszyłam. Mimo że tutaj nie korzystam z tej łazienki, to mimo wszystko, nie wiem, nawet jak tutaj miałam coś czyścić, to bardzo nie lubiłam właśnie tego prysznica. Nie widziałam tutaj żadnej pleśni, ale gdzieniegdzie jak te fugi no nie były w moim mniemaniu doczyszczone tak jak powinny, no to stwierdziłam, że potraktuję Savo i mimo że to jest środek taki właśnie typowo na pleśń, to bardzo ładnie też doczyszcza fugi, wręcz tak prawie wybiela. Także pod tym względem stwierdziłam, że i tak już jest końcówka, to przynajmniej sobie kolejny płyn skończę i będą fugi ładne. No zapach może nie jest jakiś rewelacyjny. Aha, i tutaj się wydaje, że dużo pryskam, ale tak naprawdę ta nakrętka była zepsuta, więc pryskało mi raz na 5 <laughs> razy. Dlatego mogło się wydawać, że go używałam bardzo dużo, ale nie. Ten płyn zostawiłam na kilka minut i po upływie tego czasu doczyściłam szczotką do szczelin i fug z Action, jak gdzieś tam widziałam, że jest taka potrzeba. Ale tutaj naprawdę już bardzo mało miałam do doczyszczenia, bo ten płyn rzeczywiście robi super robotę, mimo że śmierdzi.
Wszystko dokładnie spłukuję. Tutaj właśnie po tych półeczkach, które Wam pokazywałam, no niestety, ale zostawiają takie rdzawe ślady i część udało mi się doczyścić takim czyścikiem nasączonym mydłem z Action i z większością tych śladów rzeczywiście ten czyścik poradził sobie. No nie ze wszystkim, dlatego pomogłam sobie tutaj pastą The Good One.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light
Tutaj też z tymi płytkami na pewno dużo łatwiej by to wszystko zeszło, gdyby te płytki były gładkie. A one nie są, więc takie te mikro zakamarki i jak już tam wejdzie na przykład taka rdza, no to trochę jest większy problem, żeby właśnie z tych zakamarków się tego wszystkiego pozbyć. Ale na szczęście pasta i ten czyścik do większych zabrudzeń poradziły sobie.
oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes, undercover,
Natomiast ten czyścik z Action idealnie sprawdził się właśnie do tych półek i tutaj te ślady rdzy zeszły praktycznie w 100% po jego użyciu.
hand in hand, building castles
I czasami niestety, jak widzicie, no gdzieś tam zasłaniam to, co robię, ale tak jak Wam kiedyś wspominałam, ta łazienka jest naprawdę tak mała, że bardzo ciężko ustawić mi dwa statywy, bo mam statyw na aparat i statyw na telefon. I wiecie, jeszcze tak się ustawiać, żeby to wszystko było w miarę widoczne. No mam nadzieję, że i tak mimo wszystko w miarę udało mi się pokazać to, co robię.
on our tiptoes, undercover, agents of the other, beyond gravel, beyond all. A bigger scale the world inhales as we go. I wouldn't want it any other way, no.
I najpierw ściany tego prysznica przecieram ścierką. To jest ścierka do samochodu, też kupiona w Action. Ja jakiś czas temu Wam o niej mówiłam i no bardzo ją lubię. Najpierw pozbywam się tak jakby nadmiaru wody. Założyłam sobie ją na mopa Swiffer, żeby sobie tą pracę ułatwić. I potem zakładam drugą suchą, po to tylko, żeby te płytki polerować, żeby nie było żadnych smug.
Go Easy, easy.
I tu już mam właśnie założoną drugą tą suchą.
Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all.
Przy okazji, tutaj wybaczcie, że nie przestawiłam aparatu, ale przepłukuję wszystkie te buteleczki z kosmetykami i układam na miejsce.
You come across as a cool guy, someone is the opposite.
A, jeszcze Wam zapomniałam powiedzieć, bo na tych dolnych płytkach w prysznicu też używałam skrobaka, bo czasami idealnie on się nadaje do ściągnięcia jakiejś warstwy kamienia. Tutaj nie było takiej potrzeby, bo ja też nie mam jakiejś twardej wody, na szczęście. Ale tak wiecie, profilaktycznie już przejechałam tym skrobakiem, żeby mieć pewność, że na pewno te płytki są doczyszczone.
Lonely nights, you were always there at the same damn bar. I just never.
Pastą również przeczyściłam brodzik.
And I've seen every ocean, but I've never seen that color blue. Looking into your eyes. Blue.
I ja nie używałam wszystkich tych czyścików, które tutaj widzicie w tej umywalce, bo nie miałam takiej potrzeby, ale czasami jak już zaczynam coś sprzątać, to lubię sobie przynieść to, co może mi być potrzebne, żeby nie tracić czasu potem na chodzenie i wiecie, tutaj muszę pracę przerwać, żeby coś sobie przynieść, dlatego wolę być przygotowana wcześniej. Oczywiście nie zawsze się przygotowuję, tak jak teraz widzicie, no ale zdarza mi się. <laughs> I moja mama miała takie ściereczki na rolce. I użyłam ich właśnie do wytarcia na sucho i powiem Wam, że nie do końca mi jakoś one podpasowały. Mam wrażenie, że nie są chłonne, tak jak ręcznik papierowy czy nawet zwykła ścierka, więc no nie wiem, dla mnie nie. Nie, nie, nie. I umywalkę czyściłam tym czyścikiem nasączonym mydłem, ale tak naprawdę tylko dlatego, żeby go wykorzystać. Staram się nie zostawiać go nigdy na później, bo on, wiecie, zasycha, rdzewieje, więc tak naprawdę kiedy tylko mam możliwość, to no, chcę jak najwięcej z niego wyciągnąć, zanim go wyrzucę.
Looking into your eyes.
Jeśli chodzi o toaletę, to tutaj tak naprawdę nie miałam za bardzo co robić, bo dzień wcześniej chyba, jeśli dobrze pamiętam, moja mama właśnie czyściła parownicą, więc tak naprawdę to było tylko takie, no jak już myję tą łazienkę, to przy okazji i zajmę się tą ubikacją, ale no nie było tutaj jakiejś takiej potrzeby.
I got this boy on my mind that I can't live without. Oh, his eyes are killing me. And he keeps talking about everything that he likes, and I can't stop listening. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time.
W tej butelce miałam swoją mieszankę wody i mydła kastylijskiego.
And my heart's beating fast when it's looking like that. Oh, his smile is killing me. It's the way
Warto też po umyciu właśnie ubikacji popryskać alkoholem izopropylowym 70%, zostawić na kilka minut i tutaj zależy, jeśli użyjemy trochę za dużo, to warto potem to jeszcze wytrzeć na sucho, a czasami po tych kilku minutach to wszystko wyparuje i tak naprawdę będziemy mieli toaletę zdezynfekowaną i odświeżoną.
you if you fall. I can make it brighter when it's dark, when it's dark. I told him I would do it all for you, and I know you do.
Tam musiałam podłogę trochę przetrzeć, bo niestety, ale trochę mi się pozalewało. I tutaj od razu mówię, że to jest świeża para rękawiczek, na pewno nie ta sama, którymi czyściłam toaletę, ale mam akurat rękawiczki podczas tego sprzątania, bo jeśli dobrze pamiętam, chyba wtedy paznokcie miałam zrobione i nie chciałam ich przed świętami zmasakrować. <laughs>
Even if we stay in bed, my heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him, nah, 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 nah. My heart is saying yeah, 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 yeah. I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it's dark, when it's dark.
I told him I would do it all for you, and I know you do it for me too. I can be a fighter if you want, if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want. I can be a fighter. I can be a fighter if you want. I can be a fighter if you want.
I tak naprawdę toaletę mogłam zrobić na samym końcu, ale jak już czyściłam tą umywalkę, tak już wiecie, nie wiem, jakoś tak zawsze idę u siebie nawet w łazience. Wanna, umywalka, toaleta i wtedy właśnie zajmuję się dopiero ścianami, więc tutaj również w takiej kolejności to robiłam.
I told him I would do it all for you, and I know you do it for me too. I can be a fighter if you want, if you want.
I tak wiem, że czasami może się wydawać, że dziwnie trzymam tego mopa, ale no tak jak Wam wspomniałam, jeszcze miałam drugi statyw, na którym był telefon, więc trochę to moje pole było dość ograniczone, więc musiałam kombinować, żeby tego wszystkiego sobie nie poprzewracać.
So caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide what this is. Yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire. If it gets too dark, I'll be your light. Ooh, be your light. Ooh, I'll be your light. Ooh, if it gets too dark, I'll be your light.
Powiem Wam, że nie wiem, po co tu jest tyle mydeł. Bo jest jedno w płynie, jedno w kostce normalnie i jedno takie szare. Szare to podejrzewam, że mama sobie coś tam przepiera w rękach. A czemu jest jedno w kostce, drugie w płynie? Nie wiem, w sumie nigdy jakoś się ich nie pytałam, ale...
I will put out all of the fire. We stumble and fall.
And it's not a lie that I die.
I sprzątając łazienkę, zwróćcie uwagę od czasu do czasu właśnie na to miejsce pod umywalką, bo często jest ono zapominane, a potrafi się tam rzeczywiście dość dużo brudu gromadzić.
Me all of your lies. I will put out all of the fire. If it gets too dark, oh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, I'll be your light. Be your light. I'll be your light. If it gets too dark, oh, I am running for you.
I teraz już przechodzę do czyszczenia podłogi. Nie było tutaj potrzeby szorowania fug, więc mogłam sobie to odpuścić. Ona jest tak mała ta łazienka, więc tutaj tak naprawdę nawet gdyby były jakieś brudne, to magiczna gąbka by mi też w zupełności wystarczyła, bo no, nie ma tutaj <laughs> za dużej powierzchni do szorowania. No i tak łazienka prezentuje się jeszcze przed powieszeniem wszystkiego. Tu jest jeszcze stary właśnie ten kran. No a tak już z powieszoną zasłonką, z nowym kranem. Te dziury będą zasłonięte, będzie tutaj prawdopodobnie powieszone takie duże lustro, no ale to jeszcze zobaczymy. Na razie jest niestety tak. A póki co ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia prawdopodobnie w czwartek. Trzymajcie się, pa pa!